Cześć, dzisiaj dla Was Tosią nagrywam 24 godziny w Zatorlandzie.
Będziemy oceniać dla Was atrakcje.
To chodźcie z nami.
Od czego zaczynamy?
Dobra, od czego zaczynamy?
Dino. Dino.
Od tego. W takim razie jakie są zasady oceniania atrakcji?
Każdą atrakcję oceniamy od 1 do 10.
Czyli jasno i klarownie.
Tak.
Pierwsza atrakcja będzie Dino.
Czyli Dino Park. Dobra, idziemy.
To idziemy.
Jak jest?
Dobrze.
No jak było?
Bardzo fajnie.
Powiem tak szczerze, było świetnie. To było najlepsze na razie.
Tak?
Pierwsze, ale fajne.
Czyli ile punktów?
Ja bym to dał 9,5 aż.
9,5? A mi Tosia?
No. Ja daję równe 9.
Gdzie idziemy?
Na ten młot!
A Marzenka idzie na Dino?
Ja później, teraz idę na wieżę spadku.
Marzenka, nie, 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 idziemy teraz na młot!
A one...
Powiem tak szczerze, mnie wolał z fotela, ale ja tak oceniam tę atrakcję, tak samo jak tamtą, 9,5.
Ja daję 10 na 10.
A Tośka? 10? A Marzenka?
Ja daję 11.
A ja widziałem, że tam wymiękałaś w pewnym momencie.
No.
Fajnie tak się unosiło.
To co, teraz wieża spadku?
Nie, takie przeciążenia.
Tak, chodź.
Jak gdyby wysoko. No i jak tam?
Bardzo fajnie.
Fajnie było. Oceniam to takie 8 na 10.
Daję takie 7, takie
Ale
Słuchajcie, po młocie to był taki luzik
fajne było.
młot jest piękny.
arbuzik.
Idziemy dalej, teraz tak.
To jest super.
To jest super, idziemy wszyscy.
Czapki założone, słońce grzeje.
Tak, bardzo, bardzo.
No, to ciekawe.
No i co, usadowione dziewczyny?
Tak, zapraszamy, Marek.
Tak.
Nie, ja teraz nie, bo ja znowu operator musi, wiecie, poczekać na dole.
Bardzo ciepłe krzesełka. Teraz uwaga.
Ciepłe ogrzewanie jest? No to co, lecicie z piratem?
Tak.
Tak, a potem go oceniamy.
To na razie.
Fajnie było?
Ulgowy.
Fajnie było.
Było biało? Wiatry były?
Ja tak na 7,5, dlatego że to było takie lightowe, ale takie przyjemne, tak kołysało.
A Michaśka?
Ja bym dała 8.
A Marzenka?
7,5.
Teraz właśnie wchodzimy już do świata dinozaurów.
Ruchomych dinozaurów.
Ej, on się rusza.
No bo to jest świat ruchomych dinozaurów.
Ważyły tylko 45 kg.
Tak?
To są malutkie.
Ale nie, no aż takie małe nie wyglądają. Czego tam szukacie?
Nowych dinozaurów.
Nowości.
I co są?
Tutaj jest 54 i 34.
Co to jest?
Ornitolest.
Fajne. Co wy na tak dyskutujecie, szanowny panie? Gdzie teraz idziemy?
Nie, my musimy już tutaj właśnie będzie nasz odpoczynek.
Musimy znaleźć tutaj...
Tu będziemy mieszkały i tutaj jeszcze musimy teraz wziąć.
Tak. River Park. Pieczątkę?
Tutaj. W parku owadów, dinozaurów i w Luna
Jeszcze tutaj.
A jeszcze tu chyba nie.
Parku. Nie, aha, jest też mitologii.
Mitologicznym nie ma pieczątki?
Nie, nie ma. Jest!
Jest pieczątka.
Tu, czyli dopiero...
Idziemy, idziemy!
Nie, nie, nie!
Tutaj, tędy, tędy.
Pokaż się, Michaśka. Ale się obsikał. Ło. A Tośka?
Jeszcze raz.
No a Marzenka może pójdzie.
Jasne!
Ale patrzcie, jemu z paszczy coś leci.
Patrz, tego.
Zobaczcie, jak ładnie te promienie słońca wyglądają.
No, ale ogromny.
Co ten robi? Wita was.
O, ale on jest bardzo wysoki.
Ale on rusza głową.
27 ton.
O ej, niezły.
27 ton.
No jak dziewczyny oceniacie ten park?
Jakiś jad ma. Bardzo fajnie.
Ale od 1 do 10, no to ty pierwsza.
No. Tośka?
No to ja go oceniam na 9 na 10. Bardzo fajnie.
9 na 10. A Michaśka?
Ja bym dała 9,5 na 10, bo bardzo mi się też spodobał właśnie ten dinozaur, który pryskał na nas wodą.
A, widać jeszcze, to teraz jest spryskane. Szkoda, że ten nie ma takiego zasięgu plucia.
I
Co tam znowu?
To jest ten dinozaur, który nas oblał wodą.
więc tak. No i to właśnie to jest ta droga.
Tak, że to jest bardzo blisko ten River Park.
Park linowy jest. Tutaj jutro pójdziemy do tej strefy.
A jest park linowy, no tu jest. Dobra.
Tak.
Tak, do mitologicznego, do...
Dzisiaj jeszcze pójdziemy do owadów i tu właśnie też jest nowość, roller coaster.
To może jutro też pójdziemy na park linowy.
No pewnie.
No, pewnie.
To jest ten dinozaur, który...
Tośka lubi park linowy, nie?
Tak.
To gdzie idziemy teraz?
Po pieczątkę.
No i co, każdy ma swoje slushy?
Tak.
Każdy.
Dziewczyny jakie w końcu wybrały?
Malina, znaczy truskawka i malina.
Ale macie te języki już niebieskie.
Mhm, dobra. Pokaż.
<laughs>
U pani pieczątka? A widzisz, to jest największy dinozaur w tym parku?
Tak?
No.
Byłam najbliżej, waży 80 ton. Od 80 do 100 ton.
Tak.
O matko.
To gdzie teraz idziemy?
Na diabelski młyn.
A Marzenka? Też idziesz na koło?
No jasne.
Jak oceniamy?
Pana, bardzo fajnie.
Tak szczerze, od 1 do 10 ja bym dała takie mocne 8,5 za te ładne też widoki.
Ja daję takie 8.
Oj, przyłapane.
Nie do wody, zobacz
Co kupujecie?
Tak, to się do wody wkłada, takie jajko i to się do wody to wkłada.
Marek, możesz mieć dinozaura małego. Do wody?
Kupujemy do wody.
Tak, do wody.
No to wybieramy.
Wow! Ale to jest jak to? Chybił trafił? Nie wiadomo, co się w środku kryje.
A co tu jest?
Długopisy z minionami.
O, Michaśka taki długopis dostała kiedyś od Ani właśnie
A ja mam taki długopis.
I właśnie od Tosi, no.
też. I Tosia też, nie?
Też mam taki.
No bo tu są faktycznie, to jest park owadów, dlatego.
Super, ciekawe, ciekawe.
No to co, teraz do parku owadów idziemy?
No.
Tak.
A patrzcie, jakie tu są.
I to coś się świeci.
Marek, chłodzenie dinozaura.
Wow.
Tu pieczątki są?
Nie mogę.
Jak to miło, chyba zostaniemy tu na dłużej.
A, nie tutaj. A nie, czekaj, czekaj.
A tu jest domek szalonego naukowca. No to wchodzimy.
Wow.
Uuu. Wow, wow. Marzena, wchodzisz? Proszę.
Tu się dzieje. Świetnie.
Ej, ten pies coś lewituje chyba do góry.
To już nie jest dobrze.
O, tu już jest gorzej.
Czemu?
Sufit.
A co z sufitem jechało?
No.
Jakieś bąbelkowo jest.
Byliśmy gdzieś.
To my idziemy na górę.
Dobra, my też.
Tu się nie da wejść.
<laughs> Trochę się w głowie kręci.
Spokojnie. Patrzcie, jemu się auto odwróciło.
Wow.
Wow. Teraz prosto idzie?
Tak.
Patrzcie, nie topesz. Jaki George normalnie.
Dasz mi.
Lubisz Tosia pająki?
Nie.
A Michaśka?
Nienawidzę.
No. Jaka fajna ważka.
Brawo!
Chodź, idziemy na dżownicę.
Tośka idzie na drzewicę?
Tak.
Jak oceniacie?
Powiem tak szczerze,
Więcej, 10 na 10.
10?
10 na 10.
Tak? Fajnie. A gdzie lepiej, z przodu czy z tyłu?
Z tyłu, bo z przodu nic nie, jakby
Lepiej z tyłu, bo z przodu tak na przykład tylko na sam koniec.
Ile razy jechałyście?
mega. 9.
Chcecie coś do picia?
Biorę arbuzową.
Ty arbuzową lemoniadę? Michaśka?
Cytrynową.
Tośka? A Marzena?
Cytrynową.
Ja dziękuję.
Park owadów jeszcze musimy ocenić.
No to park owadów bym tak oceniła i na ile teraz byś oceniła?
No to czekaj. No ja bym go oceniła 9 na 10, fajny.
Ja bym oceniła go 9,5.
Na 10?
Na 10.
Łe, no to nieźle.
No.
A które owady wam się najbardziej podobały?
Biedronka.
Biedrona i motyl.
Motyl?
Tak, i tam była taka wystawa motylków i też było bardzo fajne.
O, a tu jest jeszcze, mi się bardzo ważka podoba.
Mhm.
O, recepcja, dobra, idziemy. Wchodźcie. Dzień dobry.
No więc my idziemy teraz do domku.
Gdzie jesteśmy? Kto ma klucze?
D3, mamy D3.
Nie, nie mam.
Ja mam klucze?
No ty masz klucze.
Kto ma klucze? No to dziewczyny idą do domku.
D3. Niezły. No to proszę. Wy się rozpakujcie, a my idziemy jeszcze z małą. Jak tam, Tośka?
Postaw to na schodkach. Bardzo dobrze.
O, idziemy.
Dobra, to dziewczyny grzecznie tu.
Patrzcie, tu sauna i bala. A tu mamy kort tenisowy. No fajny. Boisko fajnie zrobione, tartanowe. Plac zabaw też fajny. O, tam szachy w tle. A co tu tak wesoło?
Nie, bo my już właśnie nas ruszamy na kolejny dzień. Dzisiaj inny park, bo mitologiczny.
Idziemy. To prowadźcie, szanowne panie.
Tu zaczynamy kolejny dzień, a dzisiaj zaczynamy od parku mitologii.
Tymczasem my w labiryncie. Michasia, jak tam jesteś?
Tak, jestem.
O, ty, bo Tosia nam ucieka.
Jak jest, Tośka?
Zarąbiście.
O, Michaśka dołączyła.
No chodź, powoli.
Wiecie co, ja tam nie idę, bo nie mogę. Fajnie się idzie?
No, na razie.
Na razie spoko. Jak oceniacie, dziewczyny, atrakcje?
Fajne.
Na ile dajecie punktów? Tośka?
8.
A Michaśka ile daje punktów?
Ja bym tak dała 8 tak samo.
Aha, no to zgodne jesteście coś ostatnio.
Daleko od siebie. Nie mogły się, gdyby nie to, że wszystko ustroju przez swojego syna.
Tylko Donald w wartach utrzymywał wtedy
Jak oceniacie?
8,5. Ja też 8,5.
To gdzie teraz idziemy, dziewczyny?
Kina 3D.
360 stopni.
Fajne.
Bardzo. Dziękuję bardzo. Gratulacje, świadectwo z paskiem, powiedziałam.
Jak tam, dziewczyny?
Fajne było.
Ochłodziłyście się?
Tak. O pszczółkach.
Pszczółka Maja sobie lata.
Bańki były z dołu.
No to fajnie.
Kino bym tak oceniła szczerze też za atrakcję. Takie no 9.
A ty jak oceniasz kino, ile?
8 na 10.
To co wybieracie, dziewczyny?
Ja wybieram lemoniada i dynia.
A Tośka?
Ja lemoniada i jabłko.
Kochani, my już naszą przygodę w Zatorlandzie powoli kończymy.
Spędziłyśmy tu 24 godziny.
Było mnóstwo atrakcji.
I świetnej zabawy.
Także zostawcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. To na razie, pa!